Dzień czwarty rekolekcji, miał być bieg, ale że pogoda jest taka jak widać, to nie ma biegu, ale jest inwazja na Pnikut. Jest pani Maria, która pewnie ogarnia trochę dzieci. Generalnie każdy coś ogarnia. Ktoś na przykład ogarnia sprzątanie, ktoś ogarnia sto pięćdziesiąt dzieci i z nimi tańczy. Wszyscy mają jakąś ciężką robotę.
I... Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dla siebie.
Jesteśmy w centrum dowodzenia dziećmi. Jak wyłączymy im zaraz głośnik, to oszaleją.
Żółte, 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 żółte. Wymyślą sobie jakąś cudowną, e, cudowny owoc na żółty kolor.
To jest centrum dowodzenia dziećmi. Tutaj ksiądz Jan dowodzi dziećmi, a Siergiej trzyma głośnik, który jest...
Różowe chusteczki, dokładnie różowe chustki.
Jak tam, druhno, dajemy jakoś radę?
No jasne, że dajemy.
Jest i liderka całego tego zamieszania.
To jest mój chaos.
No, chłopaki z Mościsk, Taras, Taras był w zeszłym roku u mnie w grupie. Cześć. Jak tam się podoba w Mościskach?
No bardzo wszystko dobrze.
Lepiej jest z panem Kubą czy ze mną?
I z panem Kubą i z wami.
A tak dyplomatycznie, to, to ładnie, ładnie powiedziane, tak. Pozdrawiam pana Kubę.
Pozdrawiam.
Jesteśmy teraz, jesteśmy teraz w najspokojniejszym miejscu. W promieniu trzystu metrów, salka plastyczna. Tutaj można znaleźć chwilę wytchnienia w tym szaleństwie. O, jest i Wołodia.
Mosiska! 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 Mosiska!
Panie Radku, czy daje sobie pan radę z walką o przetrwanie?
Oczywiście, zawsze i wszędzie.
Taka broda jak Robinson Crusoe, można działać.
No, nie ma czasu się ogolić, więc trzeba.
<laughs> Dzisiaj garaż w Pnikucie jest stołówką dla trzystu dzieci. Między innymi dla Krystyny. Czy, czy czegoś nam brakuje?
Brakuje nam e, plastikowych kubeczków, nie, talerzyków i słońca. Brakuje nam jeszcze, a tak to wszystko mamy. Pewnie nie zjedzą tej kiełbasy.
To jest kamera GoPro.
GoPro? A, jasne.
E, Wszyscy dzisiaj przyjechali do Pnikuta, e, zjedli nam całe jedzenie, nie mamy już nic. Będziemy teraz głodować, bo nie mamy jedzenia. I jutro będzie makaron z makaronem albo chleb i woda. I nic więcej. I tak będzie przez cały dzień jutrzejszy i cały kolejny. Gości na festynie też nie nakarmimy. E, Dziękuję. Pozdrawiam z Pnikuta, e, Natalia, lider tego chaosu.